Co odpowiedzieć klientowi, który na starcie rozmowy pyta o cenę? To, o czym musisz pamiętać, to to, że nigdy nie odpowiadaj klientowi w taki sposób. Jasne, już mówię. Całkowita wycena to będzie koszt rzędu... Taka odpowiedź to duży błąd. Dlaczego? Są tego trzy powody. Pierwszy z nich to odpowiedź na pytanie, a co wcześniej zrobiła twoja konkurencja? Jeżeli zrobisz to samo co konkurencja, to pozostaniesz taki sam jak konkurencja i niczym się nie wyróżnisz. Przechodzimy do punktu numer 2. Czym będzie kierował się klient, jeśli odpowiesz tak samo jak twoja konkurencja i niczym się nie wyróżnisz? Odpowiedź jest banalnie prosta. Twój klient będzie się wtedy kierował po prostu ceną. Trzeci czynnik. Startujesz w nieuczciwej rywalizacji z tańszymi konkurentami, jeżeli masz lepszej jakości produkt. Co odpowiedzieć takiemu klientowi? To jest bardzo dobre pytanie, ale kompletnie nie na ten moment rozmowy. Najpierw sprawdźmy, czego dokładnie pan szuka i czy to, czego pan szuka, to jest to, co my mamy, a jak się upewnimy, że nie ma żadnych technicznych też przeszkód, żeby u państwa to zainstalować czy wykonać, to zrobimy taką cenę, że będą Państwo zadowoleni.